Cześć, z tej strony Marcin z kanału Klocki w Obiektywie. Dzisiaj sobie zobaczymy taki mały haul zakupowy, jaki sobie ostatnim czasem sprawiłem. A powiem Wam, że to jest tylko mała część tego, co w ostatnim czasie udało mi się zakupić. Jak wiecie, były promocje na LEGO Hidden Side. Gdy sobie zakupimy tam jakiś zestaw, przykładowo nawet ten najtańszy, mamy minus 30% na dowolny kolejny zestaw z innej serii. No i ja postanowiłem to wykorzystać i złożyłem oczywiście kilka zamówień. Codziennie składałem kolejne zamówienia, aby te klocki przychodziły. I tak w ostatnim czasie zakupiłem sobie kilka zestawików. Między innymi jest to, zobaczcie, największy zestaw z LEGO właśnie serii Hidden Side. Numer katalogowy 70425 i jest to nawiedzone liceum w Newbury. Kolejnym zestawem, jaki sobie zakupiłem, jest to także z serii Hidden Side. Mianowicie jest to, tak jak widzicie, tajemnicze cmentarzysko. Numer katalogowy 70420. Według mnie są to dwa najlepsze zestawy z całej tej serii. Nie wiem, czy mi się coś nie odmieni, może jeszcze coś dokupię, ale nie powiem Wam tego. Dobrze, kolejnym zestawem dużym, który sobie zakupiłem, jest to, zobaczcie, posterunek policji, wiadomo, LEGO City, numer katalogowy 60141. Także sobie tutaj go postawmy. Następnym zestawem, który sobie zakupiłem, także była jakaś fajna promocja na Allegro, jest to kolejny zestaw z serii LEGO City. No i nazywa się on Szybki Pościg, numer katalogowy 60138. I ostatnim zestawem, który Wam dzisiaj chciałem pokazać, jest to, zobaczcie, Harry Potter. Numer katalogowy 75 965 i jest to powrót Voldemora. Nie jestem fanem Harry'ego Pottera, ale mam w planach sobie zakupienie kilku zestawów z racji tego, że mi się podobają fajne elementy. I tutaj, tak jak widzicie, na jednym i na drugim z serii Hidden Side, czy Hidden Side, nie wiem jak się wymawia, jak jest poprawnie. Mamy, zobaczcie, dwa cmentarze. Będę sobie szykował jakiegoś tam małego moca na Halloween, chociaż myślę, że chyba raczej się nie wyrobię w terminie. Bardziej Wam pokażę tego moca po Halloween, gdzie połączę sobie te dwa cmentarze, coś tam jeszcze dobuduję i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobał mój ostatni haul zakupowy. I cóż, to by było na tyle. Widzimy się niebawem w kolejnych filmikach. Cześć i pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco.